Dzień dobry, witajcie. Pora zaktualizować topki. Tym razem topki będą wyglądać troszkę inaczej. Będzie to top pięć okrętów obecnie dostępnych w zbrojowni w momencie nagrywania tego materiału. Dwa, będzie to dalej jakby moja topka, czyli jakby okręty, które to jest moja topka, czyli te okręty, które mi się obecnie gra najlepiej z tych dostępnych. Gdybym robił, musiałbym zrobić jakby drugą wersję tych nagrań, czyli top pięć najczęściej polecanych okrętów. To wtedy by ta topka wyglądała, myślę, że całkowicie inaczej. Byłaby bardzo podobna, ale między innymi w tej topce nie znalazłby się Rochester na pewno. A ja ostatnio z Rochesterem się bardzo polubiłem i zaczniemy w zasadzie od piątego miejsca, czyli Rochester, amerykański krążownik wyposażony w dym, bardzo przyjemne apeki, haeki, dobre działa. W sumie mamy tutaj takiego balto, baltopodobnego krążownika bez radaru, ale za to z dymem. I naprawdę ostatnio się z nim bardzo polubiłem i gramy się nim przyjemnie, dlaczego? Dlatego pojawił się na piątym, ostatnim miejscu tej topki. Yy, gdzieś tam pewnie w tym miejscu pojawiłby się u kogoś innego Bayard, Irian i tak dalej, a ja po prostu strasznie się z nim polubiłem. Fajne wyniki wpadają. Zresztą w sumie zdarzają się wyniki, gdzie tam wiadomo, bitwa się posypie i, i tak dalej, i tak dalej. Nie zawsze gwarantuje mi super bitwę, ale wykorzystując ten dym, no i przede wszystkim zacząłem nim jakby bardziej grać na apekach niż na haekach i dzięki temu lepiej mi się zaczęło, zaczęło nim grać. Wyposażenie wygląd widzieliście, tak wygląda mój kapitan na tym okręcie i sprawdzają się tutaj fajnie, czasami bywają te salwy po osiem, po dziesięć tysięcy, a jak już krążownik wyjdzie, to i jakaś cytadela się trafi, więc, więc jest całkiem przyjemnie. Rochester u mnie się sprawdza i tak w mojej liście zajmuje on właśnie piąte miejsce. Miejsce numer cztery, czyli Cossack. Cossack ogólnie jest przez wielu uznawany numer jeden, jeżeli chodzi o niszczyciele i zdecydowanie, jeżeli ktoś będzie pytał, co bardziej polecam tak na początek, to jest to zdecydowanie Cossack, a nie Le Terrible, czy coś innego. Cossack jest bardzo dobrym niszczycielem, głównie artyleryjskim. Tutaj torped mamy kilka, dosłownie kilka, raczej nie stawiamy na nie jakiegoś większego, większego znaczenia, no ale możemy coś tam potorpedować. Krótki dym, dobre działa, sto dwadzieścia, tak jak dobrze pamiętam, tak, sto dwadzieścia, więc u mnie znalazł się on na czwartym miejscu, bo jakoś tak szczerze uważam, że jest ok, ale nie dogadałem się z nim. Yy, chociaż wiadomo, jak już wypłynie się kozakiem na bitwę, to wpadają fajne, przyjemne, fajne, przyjemne bitewki, można wtedy sobie fajnie powalczyć z innymi niszczycielami, no i czuje się tak człowiek troszkę lepiej. Do tego jeszcze to hydro, które niby w teorii jakoś super dużo nie daje, ale jednak te trzy na trzy gdzieś tam troszkę bezpieczniej czuję się w tym dymie. Jeżeli chodzi o wyposażenie, prezentują się następująco. Tutaj w sumie też to zestawienie chyba troszkę tak bardziej jest pod klanówki zrobione. Gram tutaj, no w sumie P F się przydaje też i oczywiście na, na randomki, bez nadzorcy, ale za to mamy, mamy wrzutę specjalistę baterii głównej przeciwlotniczej, gdzieś tam można by ewentualnie zrezygnować na randomy ze specjalista, wziąć sobie, wziąć sobie nadzorcę, chociaż w sumie siedem dymów to i tak, to i tak w sumie nie jest źle. siedem, tak? Nie, sześć, siedem to będzie z nadzorcą. Więc ogólnie okręt naprawdę świetny, no i w sumie jeżeli zaczynasz, chcesz, szukasz, mój drogi widzu, jakiegoś takiego niszczyciela gdzieś tam początkowo, no to Cossack zdecydowanie Zdecydowanie bardziej, bo właśnie przechodzimy do miejsca trzeciego, czyli Le Terrible, które zajmuje trzecie miejsce. Też ostatnio się z nim bardzo dobrze dogaduje. Jest to o wiele bardziej wymagający już niszczyciel i jeżeli myślicie gdzieś tam iść w jego stronę, to o wiele jakby bardziej polecam najpierw zacząć od drzewkowych okrętów. Ze względu na to, że brak, za brak, yy, brak dymu, lepiej sobie zagrać troszkę drzewkowymi i zobaczyć, czy pasuje wam ten gameplay i dopiero gdzieś tam się pchać gdzieś w jego stronę. No ale możecie zauważyć na streamach, że go wyciągam coraz częściej i jestem z niego bardzo zadowolony. Jeżeli chodzi o, o zestawienie modułów, to tutaj przydaje się obrót dział, bo on obraca nimi tak dosyć, dosyć, dosyć wolno. Chwilę mu to tam, chwilę mu to tam zajmuje, zanim się obróci. Mamy dopałkę do dział plus do tego, do, plus do tego dopałkę do silnika. No i widzicie, próbujecie kogoś podpalić, gość się ugasi, a ostatnio pancerników gaszących się za jednym, po jednej, po jednej salwie, no to jest cała masa, więc cyk, to odpalacie dopałkę i podpalacie gości i wtedy patrzycie, jak płonie. Torpedy raczej, raczej opcjonalne, no ale gdzieś tam je oczywiście ze sobą warto zostawić i czasami obrażenia z tych torped też padają. Jeżeli chodzi o kapitana, prezentują się następująco. Tutaj ze względu na to, że nie mamy dymu, to nieustraszony awanturnik się przydaje bardzo. Jak ktoś chce być mega hardkorowy, to wtedy można sobie zdjąć ekspert kamuflażu, a na przykład wrzucić sobie zasięg głównej, ale raczej polecałbym ten zestaw. Sprawdza się oczywiście i bitewki siadają całkiem, całkiem przyjemne. Nawet gdzieś tam miałem fajną bitwę na Le Terriblu, coś ponad dwieście tysięcy zrobioną, ale to było chyba ze dwie, trzy aktualizacje temu, no i mi przepadło, bo nie zdążyłem nagrać, więc niestety, niestety pykło. Nawet gdzieś tam myślałem, żeby zrobić recenzję tego okrętu, bo niestety nie ma jej na kanale, no ale niestety nie wypaliło, więc bywa. Drugie miejsce to Tirpitz w moim zestawieniu. Ja po prostu uwielbiam ten pancernik. Yy, trzeba mieć do niego dużo cierpliwości. Jak to niemieckie działa, potrafią siać. Fajna dodatkowa, yy, gdzieś tam torpedki na bliższe, na bliższe akcje. Yy, przydaje się do, yy, do yy, oczywiście potyczek na, na ósemkach. Pewnie parę osób w tym momencie się zastanawia, dlaczego tu nie ma Odina. No bo rozmawiamy o okrętach dostępnych, przypominam. To jest lista top pięć moich okrętów ósmego tieru dostępnych w zbrojowni, więc niestety Odina nie mogę tutaj wrzucić. Pewnie on by tam wygrał raczej z Tirpitzem w moim zestawieniu, no ale niestety pojawia się tutaj Tirpitz, gdzieś tam pewnie jeszcze gdzieś po drodze myślę o masie oczywiście, no ale w tym zestawieniu Tirpitz obecnie, jak widać, dobry okręt do nabijania P R-ki, bo dużo początkujących graczy go kupuje, średnio na nim idzie, więc nieźle idzie na nim nabijanie sobie statystyk, jeżeli kogoś to interesuje. Ja osobiście gram nim dlatego, że lubię mocnego pusha i on się do tego sprawdza. Ja lubię przepuszować flankę używając, używając tej dodatkowej, no i w zasadzie tym okrętem nie, się nie snajpi po prostu i dlatego, yy, dlatego dużo osób na niego narzeka. No, widziałem już nie jednego mośka, co grał na nim na maksymalnym zasięgu i narzekał, że Tirpitzem nic nie trafia. No nic dziwnego, no, ten okręt taki po prostu jest.
Zestawienie modułów wygląda następująco, oczywiście zrobione pod dodatkową, u mnie lutek jest na tym, na, na Tirpitzu, no i to się sprawdza, gramy się tym całkiem przyjemnie, fajne obrażenia wchodzą z dodatkowej, fajne obrażenia z głównej, puszujemy flankę, jak nam coś, jak nam przeciwnik puszuje, to wtedy się odwracamy i gdzieś tam staramy się ze sobą zostawić trochę mięsa, jeżeli się uda. Lutek, jak widzicie, wyposażony też w sumie mocno pod szlifierkę, yy, tylko nie wiem dlaczego tu nie ma tego wziętego, ale coś tutaj po, po szlifierkę warto sobie, znaczy to nawet trzeba wziąć I F H E, na Tirpitzu niekoniecznie, żeby tam, żeby tam dobrze działać. No i przede wszystkim mi się strasznie to kamo na Tirpitza podoba, aż musiałem sobie kupić, ono jest po prostu miał. Przechodzimy do numer jeden, czyli Mainz. Mainz, myślę, że zbyt wiele osób to nie zdziwi. Mainz cały czas jest według mnie, jeżeli chodzi o krążowniki, numer jeden. Na drugim miejscu, gdybym robił zestawienie samych krążowników, to byłby Bayard i Irian ex aequo. Gdzieś tam to zestawienie już było. Mainz jest po prostu świetny, bardzo fajne działa, brakuje mu troszkę naprawki, ale jakby miał naprawkę, to już w ogóle byłby, byłby przegięty po prostu. Może gdyby tak poprawiono mu lekko kąty wychyłu, wiesz, gdy tam, gdy płyniemy bezpośrednio na przeciwnika, no to może byłoby lepiej, ale tak to piękne połączenie sto pięćdziesiąt, które robią fajne obrażenie. Nie trzeba brać ich, bo jest fajna, fajna penetracja, trzydzieści osiem milimetrów, dziesięć procent szans na podpałę, no i lekki krążownik, więc gra mi się nim naprawdę świetnie. Ja ostatnio się bardzo polubiłem z lekkimi krążownikami, to już w ogóle. Dobry układ pancerza, jeżeli chodzi o wyposażenie, prezentują się następująco. Hydro oczywiście do tego odradzam. No, niemieckie hydro po prostu trzeba wziąć sześć na cztery kilometry, obrona przeciwlotnicza to jest badziew ogólnie. Mamy torpedki, mamy haeczki, mamy też apeki całkiem przyjemne, więc na bliższych odległościach fajnie apekami wchodzą. Zresztą ci, co bywają na streamach, to widzieli już niejedną całkiem przyjemną bitwę na Mainzie. Jeżeli chodzi o kapitana, to prezentują się następująco. I nie wiem, na co wydać te ostatnie dwa punkty. Może gdzieś tak i może tak. Co tu w sumie? Nie, to może tak, żeby w razie czego jakby nam ktoś w ster walnął, to ten ewentualnie można by wydłużyć sobie to hydro w ten sposób. To już, że tak powiem, decyzję pozostawiam wam. Ja, ja gram sobie na takim zestawie i jestem zadowolony z tego okrętu. Sprawdza się naprawdę fajnie. Pamiętajcie tylko, no musicie lubić tego typu grę, nie? Czyli lekki krążek, czyli nie pchacie się jakoś na początku na, na pierwszą linię. Raczej jesteście okrętem wsparcia, no i ewentualnie gdzieś tam w drugiej, drugiej, trzeciej fazie bitwy staracie się coś tam bardziej udziałać. No i całkiem przyjemny na ewentualną obronę kapa. Torped mamy po dwie wyrzutnie na burtę. Tak jak wspomniałem, te apeki na krążownikach potrafią zrobić, potrafią zrobić fajną, fajną siekę. No i raczej dedeczki się nas boją na bliższym dystansie, no bo dużo dział, fajne hajki potrafią zrobić niezłą, niezłą robotę. No i tak się prezentuje moje top pięć okrętów premium obecnie dostępnych. Jezu, jaka długa nazwa. Jaka jest wasza topka? Dajcie znać w komentarzach, czym wam się gra najlepiej. Top trzy, top dwa, może macie top jeden, jeden, jeden okręt tego tieru ósmego, który wam się po prostu sprawdza, jesteście z niego zadowoleni. A może czegoś żałujecie kupna i z chęcią sprzedalibyście to na żyletki. Dajcie znać w komentarzach, chętnie poczytam. I do zobaczenia w następnych materiałach. Hejo, pa pa!